Tak!
No tak było. Nie zmyślam.
Dobrze! Co jeszcze prostsze mamy! Tak. Nie ma drugiej takiej, co by mnie jarała. Jak ta lala, jak, jak ta lala. Nie ma drugiej takiej, śpiewa cała sala. Jak ta lala, jak, jak ta...
Że to chodziło w tym zamyśle, że jak ktoś raz przesłucha tą piosenkę, to musi przesłuchać jeszcze raz, bo nie zrozumie wszystkiego. Będzie musiał szukać jakby, nie?
No, zdecydowanie to trzeba będzie z dziesięć razy odpalić, bo ja nic nie rozumiem, co się dzieje.
Przekminka, o coś zakład owiosy!
Dobra, lecimy dalej.